Dobra, koncert.
Dobra.
Koncert.
Chyba życzeń, kurwa, co chcesz na gwiazdkach.
Tylko nie wiem, od lewej czy od prawej to było. No kurwa jebana!
Zajebiście, się wypierdalacie, pały jebane polskie kurwy.
Popatrz się, dzieciaku.
Zamknij pizdę, liściu.
Drugi raz to mówisz, a dalej stoję, kurwo jebana.
Pozdrów matkę, kurwa.
Wzajemnie, śmieciu pierdolony.
No. Sklej wary, obciągary.
Kurwa, jest tam.
Ej, spalina!
I tu.
Weź sobie kałacha, jak masz.
Nie chcę.
Jeden ma 50.
Patrz teraz. Dobra, nie patrz, już mi się kurwa nie chce grać.
Nie wyleczał ten
Co?
Nie wyleczał ten no.
Nie wiem, nie chce mi się kurwa grać.
Tu jest rybnik. Tu jest rybnik. <laughs> Ja pierdolę lederum.
No. Jeszcze jeden w dżungli, jeszcze jeden w dżungli.
Jeszcze. Wupa. Ja pierdolę. Co za
O kurwa, ale żeś zrobił teraz, ty! No pojebało cię! Z kurwa! Nie! Ja umrę! Pojebało cię!
Ja pierdolę.
To jest kurwa pech, nie? Co? Co się stało?
Co ty odjebałeś?
Czemu ty nie strzelałeś? Co ty kurwa?
Nejda masz.
Ja byłem w szoku, chłopie.
Szoku termicznego dostał.
No A, bo my nie mam paki.
Ja pierdolę.
Mam tutaj mate'a. To ja zrobię tak.
Żeby nie mówił.
Rzucę i sobie podniosę. <laughs> Jebany oszuka Matrix, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj,
Ale kurwa, przebijemy smoky, no.
Ja daję flesza.
No już rampa.
Ja mam kurwa biało, ja lecę kurwa do przodu.
Dobra.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, co tu się dzieje, kurwa.
Powinniśmy byli w ogóle przez tę
Zapraszam kurwa wszystkich do subskrybowania kanału.
O tak, uwielbiam, kiedy klikasz we mnie play. O tak, ja kocham, kiedy leci z ciebie klej. O tak, mam pewność, że nie jesteś żaden gej. O tak, wtedy na sercu jest mi lżej.